Halo, halo, cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Fortnite'a na moim kanale i dziś pokażę wam, jak znaleźć literę T ukrytą na ekranie wczytywania super strzału. Zostawcie oczywiście łapkę, suba na kanale oczywiście z dzwoneczkiem, jak jesteście nowi. W sklepie z przedmiotami możecie też tutaj po prawej na dole, jak klikniecie wesprzyj twórcę, wpisać mój kodzik profi, potwierdzić i przy zakupie jakiejś emotki czy skina mnie wspieracie. Dobra, przejdźmy do wyzwań. Super strzał. Tutaj mamy ten ekran ładowania. Wygląda on tak. I lecimy na plac zabaw do naszej lokacji literki T. No i lokacja na północ od Piszczącej Puszczy. Tutaj jest taki most, który teraz tutaj widzicie na ekranie. I literka T będzie znajdowała się tutaj w tym miejscu. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Pamiętajcie o kciuku, subie na kanale oczywiście z dzwonkiem, wbijajcie na streamy, wpisujcie mój kod twórcy i trzymajcie się do następnego odcinka. Cześć!